Trudno w to uwierzyć, ale uczymy się przez obserwację. W roku 61 Albert Bandura sprawdził, czy jesteśmy w stanie jako dzieci nauczyć się agresji przez obserwację. W eksperymencie, w dużym skrócie, dzieci oglądały dorosłych, którzy źle traktują lalkę. Rzucały nią, źle się do niej odzywały i ogólnie nie szanowały tej lalki. Następnie same dzieci, mając dostęp do lalki, robiły dokładnie to samo. Dzieci, które obserwowały agresywne zachowania, były 3 razy bardziej skłonne do tego, żeby źle zachowywać się wobec lalki niż grupa kontrolna. To udowadnia, że zachowania, które obserwujemy jako dzieci u dorosłych, stają się naszymi własnymi automatycznymi zachowaniami. Pokazuje to, że uczymy się przede wszystkim przez obserwację. Podłapujemy schematy, wzorce zachowań, bardzo często nawet przekonania, idąc z nimi przez świat i traktując je jako swoje własne. Z jednej strony mamy dawanie dobrego przykładu, z drugiej strony zobacz, jakie to jest niesamowite. Możesz mieć pewne zachowanie, możesz wierzyć w coś, możesz robić coś automatycznie i wydaje ci się, że to jest twoje, było z tobą całe życie, a tak naprawdę mogłeś się tego nauczyć, obserwując kogoś dorosłego. Właśnie dlatego dobrze jest dawać dobry przykład dzieciom, a przede wszystkim świadomie patrzeć na to, jakie zachowania występują w naszym własnym życiu, ponieważ w naszym własnym życiu nasze własne zachowania mogą wcale nie być nasze własne. Czasem warto sobie zadać pytanie, dlaczego tak się zachowałem? Czy to jest jakiś automatyzm, którego nie rozumiem? Jakiś schemat? Coś, co robię z automatu i nawet o tym nie myślę? Czy naprawdę moje zachowanie, bo chciałem tak zrobić? Kliknij follow i widzimy się w kolejnych filmach.